Witam. W dzisiejszym odcinku zagramy Brawl Stars solo, wyburzamy, coś tam zagramy. Mam nadzieję, że ten pierwszy meczyk uda nam się. Mamy trzy skrzynki koło siebie. I tam trzeba tego eliminować. Zrobimy eliminację. Od razu tam. O kurde. Zrobimy. Spróbujemy na soja. O, nie zabił nas jeszcze. Jest dobrze. Lecimy. Ostrzelamy go trochę. Ajajaj. Przegrałem. Wyjdziemy i zagramy w tą samą rundę, ale... Znaczy, ten sam tryb, ale inna runda. Zobaczymy, jak nam pójdzie. W ogóle to możecie mnie zasubskrybować. Ale nie musicie. Znaczy, fajnie by było. Ale lag. Zabierzemy sobie to. Zabiliśmy go. Łopanie, zabiliśmy go. To się nazywa. Zabiliśmy przy okazji. Tutaj skrzyneczka. Skupiam się w ogóle tak na skrzynkach, a nie na zawodnikach. Teraz kogoś tu jest trzy, trzech ludzi. O nie. Ona jest najgorsza. Z nią bym nie chciał mieć 1 na 1. O nie. To może. Jednak. Jeszcze ultra. Będzie fajnie. Ciekawie się zapowiada rozgrywka. Wygraliśmy! Ło, panie. 10 pucharków, już siódma ranga, dzisiaj zacząłem.
Prawie dojdziemy do 100 pucharków niedługo. Wygramy znowu. Teraz bardziej skupimy się na zabijaniu innych. Lecimy. O nie.
I got skills to pay the bills.
Przepraszam, ale musiała napisać. Akurat nie w tym momencie. No i witam, niespodzianka, ulta. Jest, udało nam się. Na farcie. I znowu na farcie. Czyżbyśmy znowu wygrali? Mam już 11 power pointsów. No. Mam nadzieję, że wygramy to. On ma 3 tylko. Więc... Nie. Nie. Wygraliśmy. Tak, wygraliśmy to. Łatwo, łatwo. Bardzo łatwo. Jeszcze 5 pucharków i będzie setka. Zobaczymy już to trzecią mapkę. Może nam się uda. O, będzie starcie. Starcie wygrałem, ale nie, no kurde. Gdyby nie to, no wygrał. No i niestety. Ale teraz nam się uda na bank.
Teamwork for the win.
Ale i o nie. Jest. Udało nam się. Wygraliśmy. O, jak mało.
Nie. Zaatakowała. Tu będzie teraz.
Playtime is over.
Jak na razie idzie nam to dobrze.
Why did you do that?
Jest, udało nam się uniknąć. Nie, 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 nie. Jest, udało nam się uniknąć tego dziadostwa. Tutaj będzie też nie wiem. No. To jest wielkie starcie. Ciekawe z kim. A, nie. Słaba jest. Nie, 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 nie na blisko, nie na blisko. I przegrała.
The office.
Ósma ranga. Dobrze. 7 minut już nagrywamy odcinek. Prawie 8 już w sumie. No i 105. Udało nam się setkę dobić. Dobijemy może 150. Spróbujemy. Albo to będzie ostatni meczyk. Jeśli będziecie chcieli część drugą, to napiszcie w komentarzu.
Let's go. Why did you do that?
O nie! To jeszcze raz zagramy.
I did not come in peace.
Lecimy. O, o, o. O nie, nie. Lecimy. O, fuck. Przegrałem. Aha. Jest! Łatwo, łatwo, strasznie. O, tam jest skrzyneczka, pójdziemy sobie po nią. I od razu sobie mamy 3 power points. Lecimy. Dalej. O, tam jest. Część. Od tyłu na plecy. O, pan. Ja, jak to porobiliśmy.
That was painful.
Gramy sobie przy okazji. Nie w tym momencie. Nie. Nie, drugie miejsce, ale dobrze. Na dzisiejszy odcinek to wszystko. Chciałbym się pożegnać. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.